Cześć, z tej strony Adam. Na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest 36. odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów, którą przechodzę oczywiście na 100% i żeby zdobyć platynowe trofeum. Słuchajcie, w poprzednim odcinku skończyliśmy sobie Przebudzenie Mocy, mamy 70%, nieco ponad. No najlepiej się prezentuje nisko latający złom, ale na żadnym poziomie nie zdobyliśmy 100% przez ten jeden mini zestaw tutaj, który był tak nieźle ukryty i boję się, że go nie zdobędę, ale raczej zdobędę. Zobaczymy, jak nam pójdzie w Ostatnim Jedi. Ostatni Jedi to jest część, jak wspominałem wielokrotnie na końcu poprzedniego odcinka, która nie została jeszcze pokazana do tej pory w grze LEGO żadnej, bo po prostu wszystkie zostały wydane wcześniej niż odbyła się premiera tego filmu, więc to jest pierwsza okazja, żeby doświadczyć tej jakże kontrowersyjnej historii. No i przy okazji przypominam wam, żebyście zasubskrybowali koniecznie kanał, bo jeśli to zrobicie i wbijemy 2000 subskrypcji przed 31 sierpnia, przed końcem wakacji, to zrobię live'a, który będzie polegał na tym, że będę przechodził LEGO Star Wars The Complete Saga w takim challenge'u, że jak zginę, rozpadnę się na klocki, to zaczynam całą grę od nowa. Generalnie sprawdzam w ten sposób, czy da się przejść LEGO Star Wars The Complete Saga bez rozpadania się na klocki. Mam nadzieję, że się da. No dobra. Tyle tytułem wstępu. Poprzedni odcinek był zaskakujący też o tyle, że po skończeniu poziomu robiliśmy jeszcze fabułę w Przebudzeniu Mocy. To mnie troszeczkę zbiło z pantałyku. No ale postanowiłem, że dokończymy fabułę Przebudzenia Mocy i zajmiemy się Ostatnim Jedi w osobnym odcinku. Dobra. Czy chcesz rozpocząć rozgrywkę w tej części? Oczywiście, że tak. Oprócz tego, żebyście zasubskrybowali, znaczy oprócz tego, że możecie zasubskrybować, to jeszcze możecie też zostawić łapeczkę w górę i jakiś komentarz napisać miły, to mi będzie bardzo miło również pod spodem oczywiście piszcie. Gwiezdne Wojny, część 8, Ostatni Jedi. Najwyższy Porządek objął władzę. Po zdziesiątkowaniu pokojowo nastawionej republiki Najwyższy Wódz Snoke wysyła teraz swoje bezlitosne legiony, aby przejęły kontrolę nad galaktyką. Jedynie grupa wojowników ruchu oporu pod dowództwem generał Lei Organy opiera się wschodzącej tyranii, przekonana, że mistrz Jedi Luke Skywalker powróci i raz jeszcze przyniesie iskrę nadziei. Ruch oporu został jednak ujawniony. Podczas gdy Najwyższy Porządek spieszy do ich bazy, odważni bohaterowie szykują desperacką ucieczkę. No właśnie. Zobaczymy, czy od razu wskoczymy na poziom, czy jeszcze czeka nas jakaś tutaj rozgrywka w otwartym świecie, ale myślę, że od razu wskakujemy na poziom, chociaż pewien nie jestem.
Happy Beeps here, buddy. Come on. We pulled crazier stunts than this. Oh, Happy Beeps.
Okej, mamy jednak przestrzeń d'qar.
EA, what did I just say about Happy Beeps?
Just for the record, Commander Dameron, I'm with the droid on this one.
Thank you for your support, General.
Dobra, zobaczmy sobie postacie, które tutaj mamy, a mamy wybór postaci aktywowany. Poe Dameron, informacje. Możemy sobie jakieś o nim stroje chcę zmienić, tak. Poe Dameron kurtka to czytaliśmy, albo i nie czytaliśmy. Tak. Poe Dameron pilot w hełmie ma ten sam opis. Tak, wszystko ma to ten sam opis, dobra. Ostatnio zdobyliśmy jakąś postać, ale nie pamiętam, kurczę, jak ona się nazywała. Zaraz zerknę i wam powiem.
All right, we're within range. Just let me do the talking, okay?
Aha, dolecieliśmy już. Dobra. Ale to zaraz. Bo to, że my sobie tam dolecimy, to jest jedno. A ja chcę jeszcze... Rebeliancki kumpel. Super. Rebel Friend dostał swoją własną wersję w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Niesamowite. Tali Lintra. Ona tak się nazywała. Informacje. Talisan Lintra jest dowódczynią eskadry we flocie ruchu oporu. Wychowana na farmie na planecie Pipip 3, Tali zdobyła sobie nie lada szacunek, kiedy dołączyła wraz z siostrą do tej organizacji, a teraz znana jest jako jedna z jej najlepszych pilotów. Dobra. Wexleya już mamy. Teron Net chyba... Teron Net... A nie, nie, nie. Już o nim czytaliśmy. O nim akurat czytaliśmy. Jeszcze szukam jakichś ewentualnych informacji. Jess Pava. Oczywiście, że tak. Jessica Pava to uzdolniona pilotka latająca pod komendą Poego Damerona. Dzielnie służy ruchowi oporu. Brała udział w szeregu zakończonych powodzeniem misji niebieskiej i czarnej eskadry, w tym ataku na bazę Starkiller. Dobra, bo o coś się tu obijamy solidnie. Może pora faktycznie... O, tu jest ta kometka. Moneto kometa, ale zawsze moneto jak najbardziej. Przypominam wszystkim, że nie kupuję mnożników w trybie fabularnym ani żadnych innych takich pomocy. Mnożnikami zajmiemy się dopiero w w trybie gry swobodnej. A wykrywaczy nie wykrywam. Nie kupuję, Boże. Bo nie chcę. Dobra. Pucz Poego to kolejny poziom, który się zaczyna na d'qar. Bardzo wiele poziomów się na d'qar zaczyna. Pucz Poego nie jest wyjątkiem. Rozpocząć poziom? Oczywiście. Zaczynamy od razu z grubej rury Ostatniego Jedi. Tak jak się spodziewałem, chociaż i tak otwarty świat był dla mnie zaskoczeniem.
Here goes nothing.
Huh? Urgent communique, sir, from a Poe Dameron of the Republic Fleet. It's a very good likeness. How is your mother, sir?
Obliterate them!
BB-8, punch it!
He's going for the Dreadnought.
All right, taking out the cannons now. Tally, start your approach.
Copy that.
Man, they really went wild with the cannons on this thing, huh?
Oczywiście oprócz tego, że tam niszczymy działka i tak dalej, no to warto też zbierać pieniążki.
I'll have you know that my mother looks nothing like that infantile picture you drew.
What, not pasty enough to be Mama Hux? I drew it on white paper as well.
Enough! Prepare to be destroyed!
Dobra, może zaraz pounikamy jeszcze czegoś, to wtedy... Bo wydaje mi się, że to jest taka pojedyncza lokacja ten poziom. Mogę się mylić oczywiście, ale jednak tak mi się wydaje. O, a to co? A tutaj nic nie ma ciekawego. Okej, mamy od razu pasek. Prawda, ja się nie bawię. Jakieś tam zbędne kurtuazje. Okej, tu coś jest, kurczę. Odlećmy na chwilę. O proszę, właśnie. Tak jakby to było swego rodzaju znajdźką. No ale dobra. Tu mamy 10 tysięcy. No właśnie, o tym mówiłem. Dobra, niszczymy te działa, bo na pewno z nich coś wypadnie. O, poza tym mamy też jakieś bonusiczki z tego, ale nie mam pojęcia jakie. A, te działa powierzchniowe, to są... To niszczymy, tak? No dobra. No to już. Poza tym, że mam krytyczną sytuację w moim myśliwcu. Ale to spokojnie.
Dobra, a tu co to jest to, co ja tam niszczę? Bo ja nie widzę. Okej, mamy mini zestaw. Mini zestaw numer 1. A, te antenki niszczymy. Dobra, jakie tu są mini zestawy? Czyszczenie okien. To mi się podoba. O, oczywiście nie daj się rozwalić. I też będzie fajnie. Okej. Pancernik trochę przeżywa. Teraz. Powiedzmy. Okej, mamy już oczywiście pasek prawdziwego Jedi. A teraz się zaczyna zabawa. Okej. Zniszczmy antenki. Przede wszystkim. Są na górze, już widzę.
Keep at it, Commander Dameron. We're still evacuating the base.
Okej, mamy drugi mini zestaw. Zobaczmy, jak się nazywa. Poczta głosowa. Dobra, tego tutaj nie zdobędę, bo nie mam pojęcia jak. Więc...
Almost everyone's joined the fleet. We're just waiting on the last few ships. Keep going, Poe.
Dobra, spoko, luz. Koleżanko, ja tutaj nieźle sobie radzę. Przy okazji zdobywam monety w tempie, że tak powiem, zatrważającym. Dobra. Zobaczmy teraz. Wow.
Evacuation almost complete. Just a little while longer.
No dobra. No to już. Teraz TIE Fightery mi się tutaj... Przydałoby się jeszcze beczkę zrobić. Wydaje mi się, że to jest istotna część wyzwania jakiegoś tutaj ewentualnie. Ale nie zdziwię się, jak się nie będzie dało. Co jest? Dobra, wieżyczki z głowy. Teraz jeszcze wy. Okej. Dzięki.
The evacuation is complete. You did it, Poe. Now get your squad back here so we can get out of this place.
No, General, we can do this! We have the chance to take out a dreadnought!
Disengage now. That's an order.
Bad connection. Gotta go. Squadron, bring the bombs!
Bombers, keep that tight formation. Fighters, protect the bombers. It's not every day we get a shot at a dreadnought, so let's make this count.
Okej, mamy bronić myśliwców, czy będziemy myśliwcem?
Chyba bronić jednak. O, fajne takie
We're gonna do it, BB-8! We're gonna get a dreadnought! This one's going in the scrapbook.
wyzwanie zrobione. Nie mogę niestety informacji żadnych dostać.
Whoa! You see that, BB-8?
Dobra. Nie lubię takich rail shooterowych etapów. Niestety to trochę mi odbiera przyjemność z grania, ale okej. Nie pierwszy, nie ostatni raz tutaj się coś takiego dzieje.
The bombers!
Dobra, został jeden bombowiec, jak w filmie.
We have to protect that last bomber. It's our only hope.
Optymistyczne pikanie, to najważniejsze.
They're targeting the fleet. We need to protect that last bomber. It's our only chance to bring down that dreadnought.
Dobra, gdzie tu są? A.
They just won't stop unless we close up their hangars. Hey, BB-8, you thinking what I'm thinking?
Aha, musimy
Torpedo time, that's right.
się dostać pod statek, znaczy pod, no powiedzmy.
This dreadnought is a fleet killer. We can't let it get away.
Dajcie mi torpedę. A patrzcie, czyli mini zestaw musi gdzieś być tutaj. W sensie one są na bank w takim razie jakoś schowane. Kurde bela, zaraz zginę i tyle w temacie będzie. Dobra, chwila. Mini zestawy gdzieś są w takim razie. To jest więcej niż pewne. Może jak dolecimy tutaj. A, widzicie, trzeba zawracać. Okej. To przepraszam. Bo kurczę, chciałbym jakiś mini zestaw jeszcze zdobyć. O nie, teraz to w ogóle zginę i nic nie zdobędę, tak to się skończy. O, zdobyłem trzeci mini zestaw. Taj z towarami? Okej. Nie wiem dlaczego specjalnie taki akurat, ale okej. Może tu coś jeszcze? Na szczycie, nie? Dobra. Moment, a jak teraz wyglądamy w stosunku do tego niszczyciela? O. Bo może być jeszcze coś tutaj na przykład. O, rozwaliłem się akurat, ale to nie szkodzi. Nie mam z tym problemu.
Fajnie by było coś tutaj znaleźć, bo to jest ewidentnie poziom, w którym mogę zdobyć wszystko. No i tak trochę poszukam. Ale widzę, że bezowocne te moje poszukiwania będą. Chwilowo. Dobra, rozwalmy to. Już trudno.
Page, we're over the target. Why aren't your bay doors open?
I chyba skończyliśmy poziom.
Come in! You're the only bomber left. It's all down to you!
Bombs away!
Direct hit! Dreadnought down! They can't get away, Supreme Leader. We have them tied on the end of a string.
The mighty Kylo Ren. Take that ridiculous thing off. You're just a child in a mask.
Prepare my ship.
Well done, pal. Finn naked leaking bag? What? Finn! Finn, buddy! It's so good to see you! We need to get you dressed. Come on.
Okej, podsumowanie poziomu. Pucz Poego. Pierwszy poziom Ostatniego Jedi zaliczony, króciutki. Spodziewałem się tego i w sumie jestem usatysfakcjonowany, że początek Ostatniego Jedi znalazł się w tej postaci w grze. Naprawdę udany poziom. Całkiem niezły, jeśli chodzi o te latające. Jak mi idzie strzelanie, dostaliśmy wyzwanie, ale nie wiem, o co chodzi. Kontynuujemy. Mini zestawy, no niestety.
Okej, wybaczcie to cięcie.
We're great. Hey, one thing at a time, buddy. Let's get you dressed first. We'll find you a jacket and some pants. There's got to be a closet around here or something.
Okej, zobaczmy. Zobaczmy postacie. Informacje o Poem. O. Poe, czarna kurtka ruchu oporu. Komandor Poe Dameron jest bohaterem ruchu oporu. Stał na czele powietrznego ataku na bazę Starkiller, który okazał się potężnym ciosem wymierzonym najwyższemu porządkowi. Może i ma trochę gorącą głowę i czasem palec zbyt ochoczo zaciska mu się na spuście, lecz co do jego oddania sprawie nie można mieć żadnych wątpliwości. No dobra. Zobaczmy teraz, kogo tutaj mamy jeszcze. Finna będziemy mieli pod jakąś postacią. No i generał Leję Organę też. Tylko nie wiem, czy to będzie w jej takich różnych obliczach tutaj? Czy... Tak, to będzie inna postać w ogóle. Leia pod tą postacią. To zaraz ją znajdziemy. Szukamy jeszcze Finna. O, tu jest generał Leia Organa. Informacje. Wiele lat po upadku Imperium Galaktycznego Leia Organa ponownie staje na czele walczących przeciw tyranii. Dowodzi teraz pragnącym obalić diaboliczne rządy najwyższego porządku ruchem oporu. A, no i mamy stroje jej. Generał Leia Organa, szare szaty. Leia Organa, niegdyś księżniczka, dziś zaś doświadczona generał, poświęciła swoje życie wspomaganiu rebelii i ruchu oporu w walce z tyranią. Zadawszy najwyższemu porządkowi potężny cios, członkowie tego ostatniego zostali zmuszeni do ucieczki, dopóki jednak dowodzi nimi generał Organa, wciąż mają szansę na zwycięstwo. Dobra. I to tyle, bo tam była też Leia w innej wersji. A, i Finn w zbiorniku z Baktą oczywiście. Szukamy Finna. Go kurde nie widzę. O, tu jest, dobra. Informacje i stroje. Finn kombinezon Bakta. Po odważnej ucieczce przed najwyższym porządkiem i dołączeniu do ruchu oporu Finn poświęcił się sprawie tego ostatniego. Teraz, kiedy wreszcie w pełni wyzdrowiał po konfrontacji z Kylo Renem, skupia się na bezpieczeństwie swoich przyjaciół. No to w poprzedniej części nie było zaznaczone aż tak bardzo, że on potrzebuje w ogóle zbiornika z Baktą, ale tak, tutaj go widzimy, jak wychodzi ze zbiornika z Baktą, podczas gdy Rey poleciała szukać Luke'a. No dobra, spędzimy pewnie trochę czasu tutaj na statku w ruchu oporu. Ja mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Przypominam o subskrybowaniu kanału, jeśli chcecie, żeby się specjalny live pojawił szybko. No i widzimy się w kolejnym 37. odcinku. Wspomóżcie też ten kanał dobrym słowem w komentarzu i łapką w górę. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.